Hej, cześć, macie z tej strony Lemon, to jest kolejny odcinek ze Śródziemia Cień Wojny. Jak widzicie, zaczynamy w tym samym miejscu, ponieważ nagrywam to już dość na zapas i będę chciał to też wyrenderować. Także, a mam dzisiaj czas, więc sobie tak sobie pochilluję, posiedzę sobie przy tej gierce trochę. Także znowu dalej będziemy czyścić ten obszar, żeby mieć spokój już z tym na następny raz. Widzę tutaj ten Kanas, kolejny jakby epizod z Celebrimborem, także jest najbliżej, więc sobie do niego podejdziemy i go sobie po prostu zrobimy. Także nie w tą stronę, tylko w tą stronę. Ostatnio skończyliśmy na czyszczeniu tego posterunku, gdzie rozwaliłem tego gościa po prostu jednym strzałem, także spoko. Tylko wiecie co, jeszcze by się przydało tutaj jedna rzecz. O właśnie, to by mi się przydało. A bo to jakiś toksik, ty. To... O kurde. Ale mnie zwolniło, patrzcie. Przez chwilę, dobra, czyli na te pająki muszę uważać. Tylko wiecie co, mam pomysł jeszcze jeden. Taki głupi.
The best one is, I like to kill men, I want to kill 9 or 10.
Raz. Dwa. I trzy. Dobra. Tak to chciałem zrobić. Kannas, rozpoczynamy tą misję. Okej. Tutaj oczywiście kolejny punkt umiejętności dostaniemy, więc... Też dzisiaj grają...
Kannas is our word for bravery. And indeed it took bravery to march on Mordor and wrest control of it from Sauron himself.
Dobra. Dotrzeć do punktu... Tak w ogóle w tym czasie, kiedy... W tym czasie, kiedy ja to nagrywam, to będą za niedługo grali Polacy. Taki jestem ciekaw, jak obstawiacie. To zdążę tam, czy nie zdążę? Zdążę. 5 sekund przed czasem. Pokonaj orki przy pomocy powietrznego skupienia, dobra. A nie! Legolas. A, czy tu mam w sumie... Widzicie, mogę sobie tak robić na chillku.
O kurde, ale mi niewygodnie. Dobra. Trafiony. O nie, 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 nie. Czekaj. Ziomek, czekaj. Jest. Dobra, okej. Nim dotknę ziemi, zarąbiście, super. O kurde. A to powietrzne skupienie jest kozak. Nie opuszczam nic, tylko... I bang. No i fajnie, i mamy punkt umiejętności plus 500 tego. Przyjemnie się wypełnia te questy.
When the One Ring slipped from my finger and onto Sauron's, I learned how little bravery differs from recklessness. When next I confront Sauron, I shall leave nothing to chance.
Okej. Tu coś jakiś jeszcze ten Turan, to jest ten chyba... Topór, przy pomocy którego wykuwał te pierścienie. Dobra, ale w międzyczasie mamy ten punkt umiejętności. I tu jest to, ale kurde, nie mam tutaj jeszcze... Te zadania główne mi nie pozwalają. Dobra. To w każdym bądź razie pójdziemy sobie Chyba w to sobie pójdziemy, albo... Kurde, zastanawiam się nad tym albo nad tym, ale chyba pójdziemy tutaj trochę w upiora. To R, takie walnięcie, to będzie spoko na takie, wiecie, troszeczkę ucieczkę od walki. Dobra, dalej co my tu mamy? Kolejne wabienie posterunku, okej. To możemy to zrobić, prawie jestem blisko tego, więc możemy to ogarnąć. Rozpoczynamy cyk.
And now the hunt shall end.
Okej, włócznik, czyli trzeba go będzie szybko dojechać na sam ten. Dobra, cyk. A, i teraz mam tych ogarnąć, tak? Tych na żółto podświetlonych, dobra.
Dawaj, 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 szybko, tu, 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 tu. Boże, jak ten koleś mnie nie widział, to jest niesamowite, no nie, no nie. O kurde. Ej, to było dobre. To był kozak teraz. Ej, to był kozak teraz, to wyjście tego upiora, no nie? Dobra. Czy oni są przy tych beczkach? Łubudu. Wejście z hukiem, jak ja takie rzeczy lubię. Coś jeszcze. Patrzcie, on mnie nie zauważy. On jest na tyle głupi, że mnie nie zauważy. Dzięki. O kurde, nie trafiłem go w głowę. Dobra, teraz już poprawiłem. Patrzcie, jaka pożoga w ogóle. Zdążyłem jeszcze go tutaj uciszyć, dobra. Dobra, dotarł na miejsce. Znowu muszę go ściągnąć.
My hunters! And then I'll mount my victim's head atop your spears!
Patrzcie, teraz go muszę tylko ściągnąć w jedno miejsce.
Over there, a ranger! Time to settle up! Find the Gravewalker!
Patrzcie, patrzcie, patrzcie. I co ty na to, ziomek? Teraz. O kurde. Wywal go stąd.
No, sir. I can tell by looking at you that you're the discerning sort. Well, you're in luck, because I've prepared something extra special for you.
Ta, ja też.
Believe me.
Moog.
No taki trujący, no to chłopie, no to a ja nie mam takich ataków, więc możesz mnie, że tak powiem. Patrzcie, teraz potrzebuję... Dobra, i o to mi chodziło. Nie, nie kiluj, nie kiluj, nie kiluj, tylko... Patrzcie, ja tu wchodzę. Patrzcie. Gościu, i masz przerąbane teraz. Proste. Ja jestem za doświadczony już na takich kolesi.
Aż mi PD wbiło. Kolejny posterunek wyczyszczony. Come on. 12 poziom. Mieczyk jakiś dostałem, ale słaby, więc zniszczymy go od razu. Po co mi to? Teraz poproszę moją umiejętność kolejną i prawie sobie pójdziemy w burza lodowa. Zamroź wroga naciskając E, a potem zasypij gradem ciosów mieczem. To też nie głupie. Też nie głupie, ale chyba teraz pójdziemy sobie w tą egzekucję powalonego na szybko. O, to może być buścik, patrzcie, są boosty do tego, spoko też w sumie. Te rzuty nożem, powiem wam szczerze, są słabe, więc w to nie będę chyba raczej szedł. To też jest spoko, to przyznanie mocy do tego. Nie, to co jest, to sobie zostawię, ale chyba sobie kupię to albo to. Dobra, to sobie kupię na razie. Skrócenie czasu, bo to jest zawsze się przydaje. Dobra. Dalej, co my tu mamy? Co my w tym miejscu mamy? W sumie tu mamy blisko, więc możemy podejść i zniszczyć ten pomnik. Też przy okazji. Bo czemu nie? Cześć mordo, podejdziesz tu? Please. Oj, dostałem ja przez przypadek też. Tylko nie wiem jak tu... O, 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 super, super. Wdrap się tu. Pięknie. A, dobra, sorry. Zlamiłem. Cyk. Cyk. To lubię. Dobra, porobiony. Szybciutko. Klejnot bogactwa. Wiecie co, tego by się pana przydało wyssać tak na szybko z ukrycia.
That little sneak is back. I hate when he comes back.
Aha, dobra, bo ja nie mogę tego... Ten jest naprawdę tak ślepy, że...
O właśnie, o to mi chodziło. O! Ty! Numenoryjska peleryna, coś dostałem, czekajcie. Czy ja dostałem jakieś ulepszenie? Czy mi się wydaje? Ekwipunek. Tu, właśnie, dostałem ulepszenie. Spoko. Czy ja mogę coś jeszcze? Też mogę tu ulepszyć. Także super, to mi się podoba. Tu nie mogę niestety ulepszyć. Tutaj ten sztylecik mogę ulepszyć. Super. A to też mogę ulepszyć. Dobra. Super. Więc teraz tak. Teraz pójdziemy sobie tu, wiecie? W dół sobie pójdziemy, a na sam koniec sobie ogarniemy górę. I to myślę, że będzie najlepsze. Troszeczkę jest teraz takiego bardziej zwiedzania, bym powiedział, niż walki i ogólnie jakiegoś tego, no ale cóż, trzeba też na to poświęcić czas, prawda? Nie można też cisnąć cały czas fabuły. Wow. I tu nie mogę przebiegnąć tędy. Brawo ja, sam się jeszcze zatrułem. Jestem dzbanem, muszę sobie odzyskać teraz życie przez to. Dobra. Super. Super, mam życie, <laughs> więc to mi się podoba już. Ciekawe, czy te gejzery mi coś robią, w sensie zabierają mi HP albo cokolwiek. Czy, nie wiem, wybijają mnie jakoś. Dobra, mamy Haedir kolejny. Dobra, jesteśmy. Pięknie, drugi Haedir zrobiony. Okej, i teraz tak, mamy raz, tutaj mi pokazuje. Raz. Dwa. O. Trzy. Cztery. Pięć.
Ha, bo te kurhany to są takie bardziej teleporty, można powiedzieć. Przyspieszenie, w sensie szybsze takie znalezienie miejsca. O, mam cię. I ostatnie. Jest. A nie, jeszcze nie jest ostatnie. O, mam cię. Jest. No i widzicie, teraz już trzeba, teraz będzie pochodzić i to pozbierać znowu. To jest najlepsze. Dobra. Mamy tak. Tu widzę, że są te... Aha, ten jeszcze ten punkt, ale jeżeli go odblokuję, to mogę sobie tu szybko przelecieć i już mam. Także tak, pójdziemy chyba najpierw tu. Tu, potem ten zniszczymy tu, tu, znaczy to pozbieramy tu wokół ten trójkącik. Później pójdziemy, zniszczymy tu. Tu ogarniemy i potem te kurhany. Dobra. O Boże, ale teraz będzie dużo tego takiego chodzenia głównie. A, nie zaznaczyłem sobie tego. Brawo. Super. Nie mam czasu na walkę z wami, panowie. Sorry. Not this time. Mamy to. Szybko do krzaków idź i mamy git.
He called me his pet, and I indulged him.
Nici przeznaczenia, kolejne.
He praised my hunger, though he called it passion. We were as one. Now I live in the darkness at the edges of his empire.
Okej, nasila się.
I explore the web of fate, a silent witness to his growing power, his everlasting dominion. It is time for me to come into the light.
Nie gadaj mi, błagam, bo chcę usłyszeć te głosy. Czy mi dobrze podpowiadają? Jest, mamy cię. Super, mamy to.
A spider always lies in wait. But for what?
To widzę, że jakiś świadek potęgi. Okej. Pozwalam, by nazywał mnie swoim zwierzątkiem, chwalił mój głód, choć zwał go pasją, byliśmy niczym jedność, teraz żyje w mroku na obrzeżach jego imperium. Badam nici przeznaczenia jako cicha obserwatorka jego rosnącej mocy, jego wiecznej władzy. Czas, bym ruszyła w stronę światła. Ale sami widzicie, że tutaj dużo już tego robimy, także fajnie. Za to jeszcze Miriamy są, co jest jeszcze fajniejsze. I teraz tak, tu widzę kolejny jakiś zagubiony artefakt, więc ciśniemy tam.
Nie jestem za szybki dla was, panowie. Nie, nie. Spokojnie. Kolejny artefakt.
The elves esteem delicate finery in all their arts, and
To jest... Nie wiem, co to jest. Świetlówka? Elficka? Kurde.
Finest crystal.
O kurde, tam coś było. No ale zaraz odsłuchamy tego.
And in roughest Mordor. Fascinating.
Surprised the orcs didn't smash it just to hear the sound.
Fajne. Czy ja zaryłem właśnie głową? To fajna gierka, kurde. Zaryłem <laughs> głową. A ten podwójny skok jest mega fajny. Podoba mi się on. Tylko tego pana jeszcze ogarniemy. Dobra, spoko. Zbieramy.
I believe this plate is of Easterling manufacture.
Jakiś talerz. Nie wiem, do czego on jest.
The Easterlings.
Aha, to jest to, dobra, okej.
Stranger even than the Haradrim of the South.
But just as vulnerable to entreaties from Sauron.
Okej. Dobra, i teraz mamy, co my tu mamy? Teraz chyba pójdziemy tu, wiecie? Taki mam plan. Pójść zniszczyć ten pomnik i tego ogarnąć znowu tego dowódcę posterunku. Też będzie spoko. Dobra. Go. No i kozak. Patrzcie na to. Cyk. A ty co się gapisz? Nie, ten taki trochę flash jest mega OP. Sorry, ale nie mam czasu. Idę na pomnik. O, to było bardzo prosto się dostać na ten pomnik. Mega. Mega prosto. Sorry. Przepraszam. Tego włócznika od razu muszę sprzątnąć stąd, bo mnie denerwuje. Ledwo, ledwo zdążyłem go dojechać.
Wiecie, tą gliwię sobie zostawię na później. Znaczy gliwię, Boże. <laughs> Jaki poszedł kombos. Dobra. Nie, wiecie co, ja chyba mam za mocną postać jak na razie. Sobie za bardzo wyekspiłem ją w Minas Ithil jak byłem. Takie mam wrażenie. Jak ja ich łoję, widzicie to? Elfie światło, testujemy. Nie, nie. Czekaj, bo mnie ten koleś tu denerwuje, gdzie on jest? Nie wiem, ten koleś gdzieś tu mi strzela cały czas jak głupek. Przydałby się jakiś enemy, bo mam mało strzału. Dobra, gdzie jest ten facet, którego ja szukam w sumie? Bo chcę zacząć... No właśnie, o to mi chodziło, żeby go wyssać po prostu. Pięknie. O, tych trzeba tutaj, widzę, porobić moim trikiem. Kurde, co mnie denerwujesz? Bardzo dobrze ci tak. Pięknie. Dobra, i jeszcze ten ziomek i mamy... Patrzcie, cyk, jak uniknąłem pięknie tego. Dobra. Czy mogę odpalić misję, proszę? Bo chcę odpalić tą misję, tylko że no nie mogę za bardzo. A nie, Boże, przecież on jest tu. Jezu, ja się z nimi biję jak pajac. Dobra, ale wiecie co, to chyba sobie ogarniemy w następnym odcinku.
Bo nie chcę też robić takich 40-minutowych odcinków, tylko... Dobra. Jesteśmy tu na miejscu, także dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli Ci się film spodobał, to oczywiście łapeczka w górę. No i co? I ja się biorę za nagrywanie kolejnego odcinka. I na razie i cześć!
Come, selector.